Hej, witajcie, ja jestem Siejson, a to jest kolejny odcinek z ploteczkami na temat G T A sześć. Słuchajcie, prawdopodobnie wyciekła kolejna mapa, kolejny screen, który ma nam przedstawiać mapę Grand Theft Auto sześć. Jest to dość nowe, ale dość szczegółowa mapa prezentująca właśnie Vice City i okolice tych terenów, e, które prawdopodobnie zobaczymy, a może nawet i zwiedzimy, jak ta gra się ukaże, czyli G T A sześć, e, właśnie ten, ten, te tereny. Jak wiecie, temat jest mega gorący, a w ostatnim odcinku dowiedzieliśmy się, że gra wyjdzie dopiero w dwa tysiące dwudziestym trzecim i to prawdopodobnie gdzieś tak pod koniec, czyli tak jeszcze gdzieś dwa trzy lata poczekamy, a może nawet poczekamy więcej, bo może dopiero zwiastun, ale to nie wchodźmy w ten temat, mm, i chodźmy niżej. E, teraz na ekranie pewnie widzicie tego screena. E, tak, no niby się zbliża wielkimi krokami premiera, ale to jest tak by nieprawda, ponieważ jedyne co na chwilę widzimy to jakiś screen, nawet nie wiemy, czy on jest prawdziwy, bo jak wiecie, to jest plotka, co ja wam teraz mówię, to jest jakby coś wyciek z Reddita, to jest ak-, to jest akurat dokładnie z four chana, e, także nie ma co liczyć na to, że to jest coś konkretnego, ale w każdym przecieku może być grosz prawdy. Kiedyś tam w odcinku pokazywałem wam mapę i mówiłem, że kolejna część będzie w Vice City. Jakiś czas temu znowu pojawiła się plotka, która mówiła o tym, że jednak kolejna część G T A sześć nie zabierze nas do Vice City, tylko do innego miasteczka. Widzimy teraz dwa screeny i niewątpliwie wskazują one na południową część Florydy. Porównując sobą te dwie mapy, te screeny, możemy zobaczyć, że mamy do czynienia z Miami, czyli tytułowe miasto z Vice City oraz Vice City Stories. No i tutaj mamy też tereny, które są mniej lub też bardziej zurbanizowane. I na przykładzie mapy z G T A, no ona nie będzie taka sama, wiadomo, będzie wzorowana, ale jest bardzo, bardzo podobna. I ogólnie zebrała się taka grupka ludzi, taki podtemat na Reddicie, który m-, mówi, że ma, ma taką, e, dwie, są dwie rzeczy poruszane. Czy to jest faktycznie mapa G T A sześć, czy to jest jakieś potężne oszustwo. Chodzi mi o to, że ktoś może robić fałszywą mapę i rzucać ją powiedzmy fragmentami do sieci, aby budować hype wokół czegoś. No to są przecieki, także no nie wiadomo, każdy tam coś, e, wierzy. Za ostatnimi przeciekami stał były pracownik Rockstara i on tam nam trochę udzielił informacji. Powiedział też, że jak połączymy wszystkie mapy w jedną całość, to faktycznie możemy zobaczyć jakąś część mapy G T A sześć, bo jeszcze cała nie wyciekła jakby do internetu. Znaczy wiadomo, czy to będzie wiarygodne, czy niewiarygodne, to wciąż są plotki, należy poczekać, aż oficjalnie Rockstar coś o tym powie. Na chwilę obecną Rockstar powiedział tylko tyle, że grę robią, nic więcej. Tydzień temu nam powiedzieli, że G T A sześć prawdopodobnie będzie miał premierę dopiero pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a ostatnio nawet ktoś na Twitterze powiedział, że szóstą część G T A zobaczymy dopiero za cztery pięć lat i byłoby to dla niego wielkim zaskoczeniem, gdybyśmy dostali grę przed dwa tysiące dwudziestym piątym, czyli ktoś faktycznie grubo poleciał. W sensie po części on to mógł tak rozumieć, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim zobaczymy teaser, trailer I dwa lata poczekamy, trzy lata poczekamy. Powiedzmy w okolicach dwa tysiące dwudziestego piątego zobaczymy samą grę oficjalnie, że będziemy mogli nią pograć. Powiedział ostatnio na Twitterze, że kolejny Call of Duty jest zrobiony przez tam jedno ze studiów i faktycznie miał rację. Powiedział też, że na dniach zobaczymy trailer, tam, tam, znaczy trailer Battlefielda sześć. Także mm, to też się zgadza z tym, co mniej więcej E A tam powiedziało, że tam przecieki powiedziały, bo E A nic nie powiedziało oficjalnie, że albo na początku maja, albo pod koniec tego miesiąca zobaczymy cokolwiek odnośnie Battlefielda sześć. Zresztą wyciek mapy G T A sześć nie był pierwszego, nie był pierwszym przypadkiem w historii studia Rockstar. A jak wiecie, kiedyś też przed premierą wyciekła mapa Red Dead Redemption dwa i te screeny przedstawiały prawdziwy świat i wtedy również społeczność nie do końca wierzyła, ale ostatecznie jednak się okazało, że dostaliśmy prawdziwe screeny. Może tu będzie podobnie z mapą Vice City, kto wie, no może wy wiecie, napiszcie co o tym sądzicie w komentarzach, chętnie poczytam jak zawsze. To, że nie odpowiadam, znaczy, że nie czytam, czytam każdy komentarz, te lepsze i te gorsze, ale to nie wiem jak to traktować, ale to jest chyba potężny fake, ale warto o tym wspomnieć, bo kto wie, może coś z tego filmiku okaże się prawdziwe i potem to będzie zaimplementowane w grze. Piszcie, co wy o tym sądzicie, czy też czekacie na kolejnego koda, kolejnego Battlefielda, czy jeszcze jakąkolwiek inną grę, to też możecie napisać w komentarzach, a ja was zapraszam na mojego Discorda i na razie z wami się z-, i na razie się z wami żegnam. Także może jeszcze zobaczymy G T A pięć na PlayStation sześć, a na PlayStation siedem zobaczymy już G T A sześć. Także z tym <laughs> bardzo, e, tutaj miłym akcentem was zostawiam do przemyślenia. Także dzięki za oglądanie. Mówił do ciebie Siejson. Na razie, cześć.